Nazywam się Piotr Dębski. Jestem autoryzowanym montażystą z firmy Barlinek, największego producenta podłóg drewnianych w Polsce, jednego z największych na świecie. Podłoga drewniana to produkt na długie lata. Jednak aby tak było, niezbędny jest jej prawidłowy montaż oraz odpowiednia pielęgnacja. Deska barlinecka dzięki swojej warstwowej konstrukcji doskonale przewodzi ciepło i może być stosowana na ogrzewaniu podłogowym, zarówno elektrycznym, jak i wodnym. To jej zdecydowana przewaga nad podłogami z drewna litego. Wszystkie deski warstwowe produkowane przez Barlinek, olejowane czy lakierowane, nadają się do kładzenia na ogrzewanie podłogowe elektryczne lub wodne. Na ogrzewaniu podłogowym zalecamy montaż poprzez przyklejenie do podłoża. Dzięki tej metodzie nie ma materiału podkładowego pod deską, który dodatkowo zwiększa izolację cieplną. Pokażę Państwu poprawny montaż podłogi warstwowej na systemie wodnego ogrzewania podłogowego metodą klejenia. Użyjemy do tego kleju i gruntu Barlinka. Klej jest elastyczny i umożliwia pracę podłogi podczas zmian jej temperatury.
Deska barlinecka to produkt naturalny wykonany w stu procentach z drewna. Konstrukcja deski jest odporna na zmiany temperatury i wilgotności. Nie jedna, lecz trzy warstwy drewna są ułożone w nowoczesnej konstrukcji krzyżowej. Każda deska barlinecka to gotowy produkt wykończony lakierem lub olejem, który bezpośrednio po ułożeniu nadaje się do użytkowania. Każdy, kto posiada odrobinę zapału do majsterkowania, jest w stanie zamontować podłogę Barlinka samodzielnie. Jeżeli nie mamy pewności, że poradzimy sobie z przyklejeniem podłogi, skorzystajmy z usługi autoryzowanego montażysty firmy Barlinek. Przed montażem drewnianych podłóg warstwowych powinny być zakończone wszystkie prace mokre na powierzchni ścian, sufitów i skosach poddaszy, takie jak gruntowanie, szpachlowanie, malowanie czy nakładanie tynków dekoracyjnych. Wylewka musi być czysta, odkurzona i bez spękań. Wilgotność podłoża na bazie cementu nie może być wyższa niż dwa procent, a w przypadku podkładów gipsowych większa niż pół procent. Temperatura podczas montażu i użytkowania naszej podłogi powinna wynosić od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, a wilgotność względna powietrza utrzymywać się na poziomie od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu procent. Równie ważna jest jakość wylewki, na której będziemy montowali podłogę. Na wylewkę kładziemy łatę murarską o długości dwóch metrów. Odchylenie płaszczyzny podkładu od poziomu nie może przekraczać trzech milimetrów na całej długości łaty. Wylewka powinna spełniać odpowiednie parametry wytrzymałościowe. Odporność na ściskanie dwadzieścia pięć megapaskala i odporność na odrywanie jeden megapaskal.
Bardzo ważną czynnością przed montażem deski jest wykonanie prawidłowego wygrzewania wylewki. Pozwoli to usunąć z niej szczątkową wilgoć. Wygrzewanie trwa przez trzydzieści dni. W pierwszym dniu ustawiamy temperaturę na dwadzieścia stopni Celsjusza i przez kolejne trzy dni zwiększamy ją o dziesięć stopni do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Temperaturę pięćdziesięciu stopni Celsjusza utrzymujemy przez kolejne dwanaście dni. Następnie przez trzy dni zmniejszamy ją o dziesięć stopni do dwudziestu stopni Celsjusza i wyłączamy na pięć dni. Kolejno co dwadzieścia cztery godziny załączamy na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt stopni Celsjusza, a następnie zmniejszamy do czterdziestu, trzydziestu i dwudziestu stopni Celsjusza. Po takim wygrzewaniu będziemy pewni, że w trakcie użytkowania podłogi wilgoć z wylewki nie przedostanie się do deski i nie zniszczy jej. Wygrzewanie wylewki powinniśmy zanotować w protokole wygrzewania, który znajduje się na stronach internetowych Barlinka. Do prawidłowej eksploatacji drewnianej podłogi warstwowej na ogrzewaniu podłogowym należy przestrzegać zakresu temperatur od osiemnastu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza na powierzchni podłogi. Na ogrzewaniu elektrycznym maksymalna moc grzewcza nie może przekroczyć stu watów na metr kwadratowy. Pamiętajmy, żeby deska barlinecka aklimatyzowała się w miejscu montażu w fabrycznym opakowaniu minimum czterdzieści osiem godzin przed jej położeniem. W tym czasie drewniana podłoga przystosuje się do warunków, w jakich będzie montowana i użytkowana. Do montażu naszej podłogi potrzebne będą młotek, dobijak profesjonalny, kliny dystansowe, kluczyk do zamka pięć G S, kątownik, pilarka elektryczna lub piła ręczna, paca zębata do rozprowadzania kleju, wałek do nakładania gruntu, nożyk do cięcia, miara zwijana, ołówek. O kierunku montażu desek podłogowych decydują wymiary pomieszczenia i kierunek padania promieni słonecznych. Jeżeli żadna ze ścian pomieszczenia nie przekracza ośmiu metrów, zalecamy układanie podłogi wzdłuż kierunku padania promieni słonecznych, czyli prostopadle do najbardziej nasłonecznionego okna w pomieszczeniu. W przypadku wymiarów większych niż osiem metrów lub pomieszczeń długich i wąskich, na przykład korytarzy, deski układamy zawsze wzdłuż dłuższego boku. Po ustaleniu kierunku układania podłogi mierzymy szerokość pomieszczenia. Od wyniku odejmujemy szerokość szczelin dylatacyjnych dwa razy piętnaście milimetrów i dzielimy przez szerokość jednej deski. Dzięki temu obliczymy, ile pełnych pasów desek mamy do zamontowania i na jaką szerokość musimy dociąć ostatni rząd desek. Jeśli ostatni pas deski będzie węższy niż siedemdziesiąt milimetrów, powinniśmy przyciąć również pierwszy układany rząd.
Przed klejeniem desek musimy koniecznie zagruntować podłoże. Grunt rozprowadzamy wałkiem równomiernie po całej powierzchni. Zużycie gruntu w zależności od płodności podłoża waha się od stu do dwustu mililitrów na metr kwadratowy. Po zagruntowaniu czekamy około dwie godziny. Następnie będziemy mogli przystąpić do klejenia podłogi. Paczki z deskami rozcinamy nożykiem od spodu, żeby nie uszkodzić warstwy licowej deski. Pamiętamy, że deska barlinecka to sto procent drewna i każda ma niepowtarzalny wygląd. Przed rozpoczęciem montażu należy rozłożyć deski i zaplanować wzór podłogi. W pierwszym pasie podłogi obcinamy wystające pióro. Pozwoli to na prawidłowe wykonanie dylatacji, czyli szczeliny przyściennej. Klej rozprowadzamy za pomocą pacy zębatej na szerokość dwóch pasów podłogi. Klej nakładamy tak, aby równomiernie pokrył całą wylewkę.
W przypadku tej metody ważne jest, żeby nie pobrudzić klejem wierzchniej warstwy deski. Jeśli się tak stanie, należy usunąć zabrudzenia za pomocą intensywnego zmywacza Barlinka.
Kładziemy pierwszą deskę, a dzięki klinom dylatacyjnym pozostawiamy przy każdej ze ścian szczelinę o szerokości piętnastu milimetrów. Przed położeniem kolejnej deski sprawdźmy, czy położenie języka w zamku jest prawidłowe. Koniec języczka powinien być w jednej linii z warstwą wierzchnią deski. To jest bardzo ważne, ponieważ w przeciwnym razie nasza podłoga nie połączy się. Kolejną deskę dokładamy do krótkiej krawędzi i opuszczamy.
Pamiętajmy, żeby przesunięcie pomiędzy łączeniami desek w sąsiadujących pasach wynosiło minimum pięćdziesiąt centymetrów. Dokładamy kolejną deskę i opuszczamy do dołu. Za pomocą dobijaka i młotka dobijamy deskę na krawędzi wzdłużnej. Podobnie postępujemy przy kolejnych pasach podłogi. Uważajmy, by w trakcie dobijania desek nie pobrudzić dobijaka klejem.
Zamknięcie zamków pięć G S nastąpi poprzez przesunięcie się języków zamka, które będą przesuwane przez pióro dokładanej deski.
Montaż ostatniego pasa podłogi wykonujemy, odmierzając szerokość deski i uwzględniając dylatację od ściany piętnaście milimetrów. Deskę dobijamy, wykorzystując łapę montażową. Łączenie desek na krawędzi czołowej wykonujemy za pomocą kluczyka do zamka pięć G S. Kluczyk ustawiamy tak, żeby widoczna była za nim zamknięta kłódka. Tak samo postępujemy przy kolejnych deskach. Montując podłogę w ościeżnicy drzwiowej, obowiązkowo zostawiamy szczelinę dylatacyjną o szerokości dwudziestu milimetrów. Szczelinę maskujemy listwą dylatacyjną.
Po zamontowaniu listew przypodłogowych nasza podłoga jest gotowa do użytkowania. Zapraszam do oglądania naszych filmów o montażu i pielęgnacji naturalnych podłóg drewnianych Barlinka.